Dzień dobry, nazywam się Klara Wróbel. Jest ze mną bardzo ważny gość dla naszego Łowicza, a szczególnie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, pan Grzegorz Kasdepke.
Dzień dobry Państwu.
Za chwilę zobaczymy się z uczniami ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, gdzie odbędzie się spotkanie w ramach Tygodnia Czytania Dzieciom, programu Cała Polska Czyta Dzieciom. Jest to dzień pod hasłem Odpowiedzialność. I chciałabym zapytać, czy ma pan doświadczenie te, w tego typu spotkaniach, czy bywa pan w ośrodkach szkolno-wychowawczych?
Ja jeżdżę na spotkania, proszę Państwa, już od dwudziestu paru lat, bo moja pierwsza książka, książka pod tytułem Kacperiada, w której pojawiłem się jako nierozgarnięty tata, ta książka ukazała się w dwa tysiące pierwszym roku i od tamtej pory zacząłem jeździć na spotkania z dzieciakami, z młodszymi, starszymi, z moimi czytelnikami, także dorosłymi, bo przecież i oni czytają książki. Trafiam i do szkół, czasami trafiam, czego się boję, do przedszkoli. Bywa, że, bywa, że trafiam także do różnych właśnie ośrodków szkolnych, specjalnych tak zwanych. I prawdę <laughs> mówiąc, za każdym razem, gdy jadę na spotkanie, nie wiem, czego się spodziewać, ale prawdę mówiąc też po-, doświadczenie podpowiada, że zapewne wyjadę z takiego spotkania uśmiechnięty, ponieważ, e, no, spotkania to są, to jest oprócz spot-, oprócz rozmów z dzieciakami, to są także te chwile, kiedy mierzymy się z ich pytaniami, a w ośrodkach specjalnych te pytania czasami bywają szczególnie interesujące i pamiętam kilka takich, które naprawdę uwielbiam i mówię to teraz bez przekąsu. Pytania, które dają oczywiście autorowi w kości i każą zastanowić się nad tym, czy ten czas płynie nie za szybko. Na przykład, czy był pan kiedyś przystojny, panie Grzegorzu, zapytano <laughs> mnie w takim cudownym miejscu. Albo co pan by wolał, żonę czy Lamborghini? Przyznam, że uwielbiam takie spotkania. E, cieszę się na to spotkanie w Łowiczu. Mm, w szkole, do której za chwileczkę pojedziemy, ja nie miałem jeszcze rzeczywiście przyjemności, e, przebywać, więc jestem jej szczególnie ciekaw. No ale prawdę mówiąc, e, spodziewam się tylko, tylko, tylko dobra. Tydzień czytania to jest oczywiście wspaniała inicjatywa, która przypomina o tym, że należy czytać nie tylko jeden tydzień w roku, ale tak naprawdę należałoby czytać pięćdziesiąt cztery tygodnie w roku dzieciom. Choć mam wrażenie, że problem czytelnictwa w Polsce to nie jest problem czytelnictwa dzieci, tylko problem czytelnictwa nas dorosłych, bo według statystyk Biblioteki Narodowej dzieci czytają wielokrotnie więcej niż my dorośli. Także fajnie, że czytamy raz w roku, przypominamy sobie, że jest taka inicjatywa jak Tydzień Czytania Dzieciom, jak czytanie w ogóle dzieciom. Myślę, że czas już, aby Fundacja A B C Cała Polska Czyta Dzieciom, której jestem ambasadorem, stworzyła akcję Poczytaj swojemu rodzicowi pięć minut dziennie. Wyjdzie to z pożytkiem dla dorosłych.
No, jest pan szczególnym autorem, nagradzanym. Detektyw Pozytywka jest taką pozycją czołową.
Też lekturą szkolną, chyba w klasie pierwszej.
W klasach jeden trzy to już nauczyciele decydują, w której klasie ich uczniowie są już gotowi na lekturę szkolną.
jeden trzy. Mhm.
Ja jestem przerażony tym, że moja książka stała się lekturą obowiązkową. Już wiele lat temu stała się lekturą obowiązkową, a jestem przerażony z tego względu, że czasami, gdy przyjeżdżam na spotkanie do dzieci do jakiejś szkoły, to dzieci mówią mi ponurym głosem wówczas: proszę pana, dostałem, dostałam z pana pałę. <laughs> I wtedy, wtedy każdemu autorowi miękną nogi w kolanach, no bo cóż można powiedzieć na takie, na takie oświadczenie. A z drugiej strony mam nadzieję, że pozytywka jednak dzieci nie męczy i raczej zachęca do czytania, niż je do czytania zniechęca.
Mhm. Podobne zdanie ma pan Rafał Kosik, bo też y, podobnie się wypowiadał o, o fakcie y, wprowadzenia jego książki do kanonu lektur.
Felic Netlinika, wspaniała książka Rafała Kosika, wspaniały autor, świetne książki.
Y, Dzisiejsze spotkanie odbywać się będzie pod hasłem odpowiedzialność. Detektyw Pozytywka, czy on jest odpowiedzialny?
Mm, Pozytywka ma dużo pozytywnych cech, co już można wywnioskować, słysząc jego nazwisko, tak?
Co to jest?
Pozytywka. Oczywiście pozytywka to jest także mechanizm grający, no ale mi chodziło o taki pozytywny wydźwięk jego nazwiska. Odpowiedzialność jest na pewno taką bardzo pozytywną cechą każdego człowieka. Ja w książkach o pozytywce chyba ani razu tego słowa nie użyłem, a mimo wszystko wiemy, obserwując pozytywkę, że to jest taki człowiek, któremu można zaufać, któremu można powierzyć mieszkanie pod opiekę i dzieci pod opiekę. To jest człowiek, który dba o innych, to jest człowiek, który, dla którego ważna jest taka być może brzmiąca staroświecko wartość, dla mnie bardzo istotna, jak bycie dobrym człowiekiem, bycie dobrą osobą. Także tak, uważam, że on jest odpowiedzialny. O odpowiedzialności tak bardziej wprost napisałem w innej serii moich książek. Ja jestem autorem także takiej popularnej wśród przedszkolaków, zwłaszcza wśród przedszkolaków, mam wrażenie, wśród rodziców małych dzieci oraz wśród osób, które dzieci wychowują w przedszkolu, znaczy zajmują się dziećmi w przedszkolu, czyli pań przedszkolanek i panów przedszkolanków, ich też jest troszeczkę już w naszym kraju pięknym. Mówię o serii Wielka Księga Uczuć, na którą się składają takie książki jak Tylko bez całowania, Kocha, lubi, szanuje, Drużyna Pani Miłki oraz Horror, czyli Skąd się biorą dzieci. W książce Drużyna Pani Miłki opo- opowiadam o tym, czym są wartości różnego rodzaju, no i odpowiedzialność jest jedną, jedną z nich. No, bardzo ważna cecha. Uważam, że dorosłość zaczyna się wtedy, gdy stajemy się, potrafimy wziąć odpowiedzialność za siebie i za innych, tak.
Mhm. Tak, to jest gotowość na takie przyjęcie konsekwencji.
Tak, tak, bo to jest po prostu już takie umiejętne używania wolności, tak? Bo w zasadzie wolność jest wartością wspaniałą rzeczywiście, ale wolność jest, może być nieokiełznana w tym znaczeniu, że może nas y, pakować w sytuacje, w których inni mogą cierpieć, tak?
Mhm. Mhm.
Albo w którym mogą mieć przez nas kłopoty, więc odpowiedzialność jest umiejętnością kiełznania także swoich różnego rodzaju, swoich i innych ambicji, poczynań, emocji i tak dalej, tak.
Mhm. Ja chciałabym zapytać o coś zupełnie innego. Nie tak dawno z klasą szóstą nagrywaliśmy podcast na podstawie pana opowiadania. Oczywiście przypomniałam sobie, że powinnam panu wysłać ten podcast, link, i zrobię to natychmiast <laughs> po spotkaniu.
Ym, I dotyczyło to opowiadania Strefy.
Tak, tak.
Mhm. Czy planuje pan jakąś, jakieś powieści, książki dla młodzieży?
Opowiadanie Strefy zostało napisane na prośbę pani Ireny Koźmińskiej, wspaniałej prezeski Fundacji A B C Cała Polska Czyta Dzieciom, która, która doskonale wie, że czy, namawianie dorosłych do czytania swoim dzieciom to jest jedna sprawa, ale na tym nie kończy się e, zadanie mądrych osób związanych z książkami. My też musimy dbać na przykład o nasze otoczenie, a zatem także o środowisko i o to, co teraz brzmi, mam wrażenie, w jakiś sposób jako belga, o ekologię.
Mhm. Tak.
Uważam, że to jest bardzo ważna sprawa, ekologia. Co, kto, cokolwiek by politycy nie opowiadali, to po prostu musimy zadbać o, na, o, na, o naszą ziemię, bo to jest nasz, nasz dom. Dbamy o nasze mieszkania, dbajmy też o ten nasz większy dom, jakim, jaką jest ziemia. No i pani Irena Koźmińska, jak postanowiła, postanowiła autorów różnych swoich, mam nadzieję, ulubionych, bo też w tym, w tym gronie się znalazłem, namówić do napisania opowiadań, mm, z gat-, które no, zahaczają gatunek science fiction, albo przynajmniej fiction, bo w moim przypadku jest więcej fiction niż science, to przyznaję szczerze.
Mhm.
E, opowiadanie, które dotyczy w jakiś sposób właśnie spraw em, zagrożeń kli-, klimatycznych. Myślę, że napisałem całkiem, całkiem zgrabne opowiadanie, które kierowane jest rzeczywiście do, do starszych odbiorców niż zazwyczaj to robię.
Mhm.
E, ale ja nie jestem jakoś szczególnie rzeczywiście nastawiony na to, żeby napisał książki dla młodzieży. Lubię pisać książki dla dzieci, e, mając też świadomość, że te książki dla dzieci czytają rodzice, dziadkowie, nauczyciele, tak? To czyli mam tę dziecięcą, dziecięcą publiczność i, i dorosłą.
Mhm.
Nie czuję się za bardzo kompetentny, żeby zajmować w tej chwili nastolatków. Zresztą wydaje mi się, że nastolatkowie są szczególnie wyczuleni na to, kto do nich przemawia, czy to w muzyce, czy to w literaturze. Stąd popularność rzeczywiście bardzo młodych autorów, którzy zawojowali ostatnio festiwale literackie, targi książki, którzy przyciągają do, do siebie tysiące, rzesze naprawdę młodych czytelników, ale też chyba szukają takiego, takiej wspólnoty doświadczeń, której ja już nie mam.
Mhm.
Tak? Ja, moją rzeczywistością jest rzeczywistość przede wszystkim ta tutaj wokół nas, a nie na przykład wirtualna, a wiadomo, że nastolatkowie mają inne proporcje trochę przebywania w świecie, tak? Przebywają w świecie realnym, wirtualnym. Mam wrażenie, że czasami w, w, w pół na pół te proporcje się, tak się dzielą. Także nie, wydaje mi się, że nie umiałbym napisać dobrej książki, takiej, zwłaszcza obyczajowej książki dla, dla młodzieży.
Mhm.
Myślę, że moi czytelnicy dziecięcy, którzy wyrosną z moich książek, na chwilkę pewnie wezmą sobie ode mnie oddech, a potem być może jako osoby dorosłe wrócą do moich książek dla dorosłych, bo to dla dorosłych też, też piszę.
Tak, ale opowiadanie jest genialne.
Dziękuję, starałem się.
Yy, przypomina troszeczkę Igrzyska Śmierci, prawda?
O, fajnie. No tak, ma pani rację, rzeczywiście, tak. Tak, tak, tak. Tylko że jest, no, tak, jest to krótsze opowiadanie. Zresztą była już propozycja, jak widziałem, nad sfilmowania tego opowiadania, co mnie ucieszyło.
Tak.
Z drugiej strony też wiem, że gdy padają propozycje sfilmowania różnych tekstów, należy okiełznać radość, ponieważ na sto propozycji wypala tylko jedna.
Mhm. No właśnie.
Ale oczywiście tutaj trzymamy się literatury <laughs> dziecięcej. Detektyw Pozytywka. To jest takie najważniejsze dzieło, naj, najbardziej popularne wśród dzieci, ale jeszcze przecież pan napisał czterdzieści albo ponad nawet.
Ja prawdę mówiąc, i to wstyd mi teraz, że to wyznam, nie wiem, ile napisałem książek, piszę od dwa tysiące pierwszego roku, znaczy właśnie inaczej, w dwa tysiące pierwszym roku stałem się takim profesjonalnym autorem, a za profesjonalnego autora uważam tego, który utrzymuje się z pisania. Ja wcześniej byłem redaktorem naczelnym pisma dla dzieci Świerszczyk, byłem dziennikarzem, pisałem już różne teksty, więc oczywiście twórczość literacka była taką moją wymarzoną, ale mogłem ją na razie wtedy jeszcze uprawiać tylko jako dodatkowe zajęcie. A od momentu ukazania się Kasperiady, która dostała masę różnych nagród, do mnie zaczęli dzwonić wydawcy z prośbą, z prośbą o napisanie kolejnej książki. To wspaniałe, bo rzeczywiście mogłem wówczas poświęcić się temu w znacznie większym stopniu. Mm, ile tych książek napisałem? No na Boga, przepraszam, nie wiem. Dużo, na parę książek o Kubie i Bubie, czyli bardzo popularnych kiedyś bohaterach, których, którzy właśnie są w każdym podręczniku do języka polskiego w, w Polsce, niezależnie od wydawnictwa, które te podręczniki, które, które wydaje te podręczniki.
Mhm. Tak.
Sześć czy siedem książek o pozytywce, notabene będzie kolejna książka pod tytułem Miłość detektywa pozytywki, tak.
Wow.
Mamy ze Szczecina, mam, mam w Szczecinie fa, fan klub mam, czyli mam fan klub mam, tak mogę powiedzieć.
Mhm.
Mamy ze Szczecina założyły ten fan klub, mamy moich czytelników, jak się można domyślić.
Mhm.
No i to jest taki fan klub, który nigdy nie prosi, zawsze żąda, ja się tych pań trochę boję. I mamy ze Szczecina zażądały ode mnie książki pod tytułem Miłość detektywa pozytywki, bo nie mo- jedna z nich nie mogła znieść, jak to określiła, i tu cytuję, że on jest taki niezagospodarowany emocjonalnie. No więc ja go zagospodaruję emocjonalnie i w najbliższym czasie i taką książkę na dwudziestolecie funkcjon- już istnienia pozytywki na polskim rynku wydawniczym przygotuję.
No właśnie.
Napisałem parę książek fantastycznych, parę kryminałów jeszcze innych niż... O Jezus, dużo tego jest. Chyba myślę, że no i dla dorosłych, tak, i piszę też sztuki teatralne.
Tak, jeszcze dla dorosłych.
Lubię tę twórczość bardzo.
A ja słyszałam, że jest pan też autorem ym, scenariusza do filmu Klan, do serialu.
To nie, to była, to jest przeszłość rzeczywiście. Kiedyś, kiedyś, och, ale to już rzeczywiście dwadzieścia sześć siedem lat temu pisałem, byłem scenarzystą telenoweli Klan. Byłem jednym z dziewięciu scenarzystów, nas było w, oczywiście tam cała grupka. I to było bardzo ciekawe w ogóle literackie i techniczne takie, właśnie, właśnie to było bardzo ciekawe założenie literackie z, z, od strony technicznej, bo gdy się pisze scenariusz z kilkoma osobami, należy w taki sposób pisać swój tekst, ażeby nie było, nie było żadnych cech osobowych każdego autora, tak? My, my powinniśmy być, my autorzy scenariusza powinniśmy byli być tak samo wymienialni jak opona w samochodzie, tak?
Mhm.
I bardzo trudno jest, szczerze mówiąc, pozbyć się swoich charakterystycznych zwrotów, powiedzonek i tak dalej.
Mhm.
Tutaj musiałem na to zwracać uwagę i prawdę mówiąc, praca nad Klanem, napisałem z tych odcinków ze sto, była pod tym względem niebywale ciekawa. To ja, proszę Państwa, wyznam to samobójczo, to ja pisałem Ryśku, Ryśku, ale to nie ja e, stoję za pomysłem, żeby Ryśka, właśnie postać, która, która pod tym imieniem funkcjonowała, aby Ryśka wyelimino- wyeliminować w sposób drastyczny z serialu. To nie był mój pomysł.
No dobrze, to wróćmy do literatury dziecięcej.
Tak, bo tam już niebezpieczne obszary się pojawiły.
Tak, <laughs> nie będziemy w to wkraczać. Jest tam bardzo dużo inspiracji z życia takiego codziennego. Nawet ja czytając zauważyłam, że inspiruje się pan różnymi rzeczami. Na przykład kiedyś obejrzałam taki filmik na YouTubie o pewnej babci, która była traktowana jakimś gazem i zobaczyłam to samo w detektywie.
Mhm.
Nie mylę się, że...
Tak, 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 tak. Ja, bardzo jest mi bliskie to, co mówi na przykład Adam Wajrak, że gdy jest pytany przez dzieci właśnie, jak zacząć swoją taką przygodę profesjonalną obserwowania przyrody, to nie mówi o tym, Adam Wajrak nie mówi o tym, żeby, żeby zbierać pieniądze na bilet do Amazonii, tylko żeby wyjść na podwórko, stanąć pod trzepakiem i się rozejrzeć, tak? Ja też już dawno zauważyłem, odkryłem to jako na szczęście, jako nastol, jako właśnie smarkacz taki rzeczywiście, że wszędzie może być ciekawie, jeżeli jesteśmy z ciekawymi osobami, tak? I że przygoda i odkrywanie siebie nie zaczyna się od tego, że idziemy do Indii, żeby odkrywać siebie, tylko wystarczy pójść do, na, do, na pobliski targ, kupić pomidory. Trzeba się obserwować świat. Świat może być bardzo ciekawy wszędzie tam, gdzie żyjemy. I chciałem to też pokazać w książkach kryminalnych. No one, te moje kryminały dla, z pozytyw-, związane z pozytywką są oczywiście takimi zabawnymi kryminałami i tam wielkich zbrodni nie ma, są raczej drobne zagadki, ale mamy tam też swojego szwarc charaktera w postaci martwiaka, któremu trzeba za każdym razem, którego trzeba, trzeba w jakiś sposób do kąta postawić. W każdym razie to jest świat, który może być dostępny także dzieciom, tak?
Mhm.
Dzieci mogą się rozejrzeć dookoła i zobaczyć, że w ich otoczeniu też są takie osoby, takie przygody, takie miejsca, które mogą być scenografią jakiegoś, jakiejś opowieści, czy to literackiej, książki, które są, która jest zapisana w książce, czy filmowej. Z całą pewnością każdą największą przygodę zaczynamy otwierając drzwi własnego domu, a czasami wystarczy też wyjrzeć z-, przez okno własnego domu, żeby już się czymś zainspirować. Naprawdę nie trzeba pieniędzy i dużo, wielkich środków, ażeby coś takiego dostrzec.
No tak, ale trzeba mieć w sobie po prostu taką uważność.
Trzeba mieć uważność.
Mhm.
Ja byłem, ja jestem po miesięcznej podróży po Japonii. W czasie tejże miesięcznej podróży do Japonii trafiłem między innymi na wyspę muzeów. To są dwie wyspy, Teshima i Na-, Naoshima. I na Teshimie byłem w takim obiekcie wspaniałym, to jest Muzeum Sztuki Współczesnej, ale to jest, to muzeum jest tak naprawdę jednym obiektem. To jest obiekt no, o wielkości powiedzmy sali gimnastycznej, ale obły w kształcie takiej kropli, powiedzmy, wyobraźmy sobie kroplę rosy, która jest na liściu, ona jest taka trochę nie, nieregularna, tak? Znaczy jest z jednej strony bardziej wybuszona, z drugiej mniej. W, po, po obu stronach tejże wielkiej kropli, do którego środka się wchodzimy, to jest betonowa, biała, biała konstrukcja, po obu stronach jest wycięte, wycięty rodzaj dużego świetlika.
I cóż tam robi, robi zagubiony, biedny widz? Po pierwszej konsternacji wyciszamy się, chodzimy po tym dziwnym obiekcie, patrząc przez te świetliki na niebo. Można się położyć na podłodze i spojrzeć sobie na chmury, które płyną przez, które, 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 które widać, jak płyną na, ponad świetlikiem. Można zobaczyć drzewo, które się kołysze za świetlikiem, ale jest to rzeczywiście, bodźce są zredukowane tylko kilku. I po, nagle odczuwamy jakieś niebywałe uderzenie piękna, że dostrzegamy, że to wszystko, na co patrzymy, dzięki temu, że jest to skoncentrowane w tym, w tym świetliku, w tym jakimś obszarze zamkniętym, widzimy piękno po prostu świata. I w zasadzie literatura jest też takim świetlikiem. Filmowcy kiedyś robili taki fajny gest, składali palce w taki sposób, jakby taki robili prostokąt z palców i tak patrzyli na, przez te palce złożone w prostokąt na świat, bo chcieli się skoncentrować na konkretnym wycinku rzeczywistości. Literatura też jest takim świetlikiem, który patrzy na, na konkretny fragment rzeczywistości. To jest coś, czego można się nauczyć. Po wyjściu z tego obiektu, w którym, w którym, jak powiedziałem żonie, wchodząc buńczucznie, wchodzimy na pięć minut i w drogę, no bo już nie będziemy siedzieli w dziwnym obiekcie, który przypomina krople i gapili się na niebo. Siedzieliśmy tam dwie godziny, bo nie byłem w stanie po prostu rzeczywiście oderwać się od, od, od tej ciszy, od tych widoków. Gdy wyszedłem stamtąd, poczułem, że mój, mój zmysł wzroku jest bardzo wyostrzony. Nagle zobaczyłem e, chmurę owadów, która kręży, krąży w słońcu, w takim dziwnym tańcu. Zobaczyłem nagle poruszające się liście, zobaczyłem trawę, która tańczy na wietrze. To wszystko, co normalnie widzimy, ale nie, do, nie koncentrujemy się na tym. Warto sobie robić każdego dnia takie ćwiczenia. Na przykład fajnym ćwiczeniem jest próba, próba wyobrażenia sobie, jak wygląda nasze miasto, czy nasza najbliższa okolica oczami obcokrajowca.
Mhm.
Wyobrażajmy sobie, jadąc na przykład autobusem do szkoły, że jesteśmy po raz pierwszy w naszym mieście, w naszej, czy jadąc samochodem, czy na rowerze. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy po raz pierwszy w tym miejscu i zastanówmy się, co obcokrajowiec by zobaczył. To też jest próba patrzenia na świat przez taką lupkę, na której, której zazwyczaj nie, uży, nie, nie używamy.
Tak. Mhm. Tak, to może być taka właśnie nauka wdzięczności i takiego zachwytu, więc niech to stanowi taką puentę naszej rozmowy, bo zbliżamy się już do końca.
Tak, bo ja strasznie rozgaduję, proszę wybaczyć, proszę Państwa, jestem gadułą, bo pisarz jest zazwyczaj samotny, siedzi w własnym domu, stuka w palcami o klawiaturę, a teraz mogę pogadać.
Tak. No właśnie. A na nas czekają dzieci. Tak. Na pewno spotka pan Adasia, który będzie chciał śpiewać włoską piosenkę. Chyba mu na to pozwolimy.
No pewnie, pewnie, ja bardzo lubię włoską kulturę, więc jestem ciekaw, co Adaś wybierze.
Tak. <laughs> Także spotkamy wiele ciekawych osób. Może coś pana zainspiruje. Także dziękuję bardzo za rozmowę i czego panu życzyć jako pisarzowi?
Bardzo dziękuję również, dziękuję. To dziękuję w ogóle za to pytanie. No nie spodziewałem się, że będę mógł sobie sam sobie wymyślić życzenia. E, chciałbym, chciałbym móc jeszcze długo pisać dla Państwa, ale mieć świadomość tego, że, że Że te książki są dobre i że jest coraz większa grupa dzieci, która wyrasta i wraca do książek.
Mhm.
Bo tak jak mówię, w Polsce nie ma problemu czytelnictwa wśród dzieci, jest problem czytelnictwa wśród dorosłych. To dorośli mniej czytają, mają mniej czasu albo, albo mówią, że mają mniej czasu, chociaż Czesi, którzy są do nas bardzo podobnie, czytają wielokrotnie o nas więcej, więc jednak to jest kwestia pewnych priorytetów.
Mhm.
Więc ja życzę sobie, żeby moi czytelnicy, którzy wyrosną, żeby mieli tę chwilę oczywiście odpoczynku od Kasdepke, no bo ile można, ale żeby gdyż będą osobami dorosłymi, wróciły znowu do, do moich książek. Wiem, że sporo wraca, bo już mam pierwsze dorosłe osoby, które kiedyś się wychowały, wychowywały na, na moich książkach, a teraz mówią mi, że wychowują swoje dzieci, co mnie strasznie cieszy.
No i tego panu życzę owocnych spotkań z czytelnikami i wielu ciekawych książek, które przed panem.
Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję ogromnie.
Dziękuję.